Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Piłkarze Polonii Kępno przegrali z Wartą Międzychód zero do pięciu, chociaż kontrowersje budzą okoliczności tego spotkania. Kępnianie, którzy przez ostatnie cztery tygodnie nie grali, bo przeciwnicy zgłaszali problemy z koronawirusem, sami padli teraz ofiarą pandemii. Na ostatnim treningu żaden z piłkarzy nie zgłaszał dolegliwości, jednak wyraźne symptomy COVID dziewiętnaście pojawiły się u dwójki zawodników w sobotni poranek. Zostali oni odsunięci od kadry meczowej, a o sytuacji momentalnie powiadomiono zarówno W Z P N, jak i przeciwników, którzy byli w drodze do Kępna. Wyraźne przeciwwskazania do rozegrania meczu sygnalizował nawet Sanepid. Sędziowie po konsultacjach z W Z P N-em rozpoczęli jednak to spotkanie. Niestety biało-niebiescy zagrali gołą jedenastką, bo niektórzy z zawodników nie chcieli ryzykować zdrowiem i mieli do tego pełne prawo. Pod nieobecność trenera Bogdana Kowalczyka, który przebywa jeszcze w kwarantannie po wcześniejszym wyniku dodatnim, jego asystent Przemysław Ferenc posklejał zespół jak się tylko da. Wystarczyło to na niewiele, bo w obliczu kontuzji plac gry już w dwudziestej siódmej minucie opuścił Jakub Górecki. Ostatecznie Kępnianie dogrywali to spotkanie w dziewiątkę, bo kontuzji także nabawił się Jakub Pelc. Ambicji Polonii trudno odmówić, ale nie wystarczyło to, by toczyć równorzędny pojedynek z Wartą Międzychód.
Tak, wczorajsza sytuacja była u nas unormowana. Mieliśmy czternaście zawodników, czternastu zawodników do gry. No dzisiaj niestety sytuacja się zmieniła diametralnie. Dwie osoby zgłosiły, zgłosiły jakieś tam poważne, znaczy poważne objawy, objawy kowida, tak.
Objawy COVID.
Kolejna tam osoba odmówiła w ogóle rozegrania meczu, bo ze względu na obawy o swoje zdrowie. No i tak, no niestety, tak naprawdę ten wynik mógł być dzisiaj zupełnie inny. Myśmy tak naprawdę nie przegrali z, z drużyną z Międzychodu, tylko, tylko chyba z, z kowidem.
Graliśmy pięć zero, szkoda, że gdzieś tam przeciwnik yy, grał od, nie wiem, który tam dwudziesty czy dwudziesty któryś w dziesięciu. Mają tutaj swoje problemy, no ale, ale to nie są nasze problemy. My przyjechaliśmy tutaj grać mecz, chcieliśmy go wygrać. Było ciężko. Polonia zdeterminowana, zawsze dzisiaj tam się, jak są braki kadrowe, zawsze się gra, gra z zdwojoną determinacją. No ale wygraliśmy zdecydowanie za zasłużenie. Życzę Polonii utrzymania, duże miasto, fajny trener, pozdrawiam go. Mam nadzieję, że tutaj się chłopacy podniosą i, i, i utrzymają się w tej lidze i tego serdecznie życzę Polonii Kępno.
Wielkopolski Związek Piłki Nożnej zaserwował Polonii w ciągu jedenastu dni rozegranie czterech spotkań, a już na rozegranie kolejnego środowego meczu z Kotwicą nie ma praktycznie żadnych szans.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.